Tak, trochę mam, czekaj. Yy, robię teraz. A, okej, wszystko jest? No. Nie no, później live. Live. Mm, siema, dawno nie. No, dawno nie było. Tylko nie wiem, czy mi by nie ladżyło właśnie, bo to jest. Bo to jest O B S, bo to jest O B S i jeszcze taki laptop, to wiecie, mogą być straszne lagi.